To jest system, który ma same pozytywne strony.
Tak, oczywiście. Pamiętajmy, że za mało dzisiaj, bo czterdzieści pięć procent mniej więcej, bo wszyscy mówią, mamy system segregacji śmieci, po co coś zmieniać, jak to działa? No nie działa, bo w ramach tego systemu wraca do nas około czterdzieści pięć procent opakowań, co jest zdecydowanie niskim poziomem podług krajów, które mają na przykład system kaucyjny, gdzie potrafi wracać dziewięćdziesiąt siedem procent.
Czyli to są odpady, które są przerabiane jeszcze raz i nie zalegają gdzieś w środowisku, nie, nie ma potrzeby produkowania kolejnych milionów ton plastiku.
Nie zalegają na składowiskach odpadów, nie wpadają do rzek, tworząc problem mikroplastiku, które potem zjadają ryby, a potem my te ryby i martwimy się o nasze zdrowie, nie są spalane w piecach. Oczywiście to wszystko jest nielegalne, ale dobrze wiemy, że takie rzeczy się dzieją i potem nie wdychamy my, nasze dzieci, nasi dziadkowie tego do własnych płuc, więc chcemy więcej tego zbierać, żeby wracało do gospodarki, obniżało de facto poziom zanieczyszczenia środowiska, bardziej żebyśmy dbali o nasze zdrowie, a gospodarka, żeby miała surowiec bardziej dostępny.